Zaczniemy od klasyki gatunku, czyli nagrody w raju. Czy kiedykolwiek słyszałeś podobny tekst klienta? Panie Andrzeju, w przyszłym roku wszystkich handlowców z Sandlera chcemy przeszkolić. Albo innego rodzaju komentarz. W naszej grupie jest bardzo wiele spółek, jest bardzo duży potencjał do współpracy. W przyszłości to są wszyscy wasi potencjalni klienci. Słyszałeś kiedyś podobny komentarz ze strony klienta? Jak zareagowałeś? Być może uległeś iluzji świetlanej przyszłości. Wielu handlowców ulega takiej iluzji, patrzy, jak duży jest potencjał. W związku z tym, żeby ten potencjał uzyskać, muszę obniżyć cenę. Nic bardziej mylnego, tak naprawdę trzeba sprowadzić rozmowę do konkretów. Jak przeciwdziałać takiej taktyce? Otóż po pierwsze, warto, żebyś dobrze poznał sytuację po stronie klienta, jego potrzeby, jego wyzwania, zakres projektu, o którym rozmawiacie. Jeżeli będziesz dobrze znał zakres projektu i potrzeby i wyzwania, prawdopodobnie trudniej będzie ulec ci iluzji przyszłości. Natomiast wielokrotnie klienci tym grają. Jest to klasyczna zagrywka stosowana od lat. W związku z tym, co zrobić, jeżeli ona już wystąpi? Otóż po pierwsze, można się zrewanżować podobną zagrywką i powiedzieć: szanowny panie, jeżeli potencjał współpracy w przyszłości będzie świetlany, bardzo duży, to wtedy nasze rabaty i zniżki będą równie atrakcyjne. Czyli tak naprawdę powiąż tą propozycję ze strony klienta z obietnicą też bardzo dobrych rabatów w przyszłości. Po drugie, to co możesz zrobić, jest to swego rodzaju test sprawdzam. To jest próba przeniesienia tej iluzji świetlanej przyszłości na konkrety. Między innymi możesz powiedzieć: drogi kliencie, bardzo się cieszę, że potencjał jest w wielu spółkach. To może przejdziemy do podpisania umowy na wszystkie spółki w grupie. Wtedy faktycznie będziemy w stanie zaoferować bardzo atrakcyjne warunki. Trzecim sposobem jest nazwanie tej taktyki. Ja w negocjacjach z jednym zaprzyjaźnionym zresztą klientem w pewnym momencie powiedziałem: dobrze, Piotrze, umówmy się, taktykę obietnicy w raju masz dobrze opanowaną, ale teraz zejdź mi na ziemię i porozmawiajmy o konkretach. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć, w jaki sposób nie ulegać iluzji świetlanej przyszłości, to zapraszam Cię do nas na szkolenia.